W dzisiejszym świecie tłumacz jest nieodzownym elementem międzynarodowej komunikacji. Na studiach podyplomowych Translatoryka do tego zawodu przygotowują Was najlepsi wykładowcy, będący czynnymi tłumaczami. Uczymy technik przekładu w specjalistycznych laboratoriach wyposażonych w najnowocześniejszy sprzęt i oprogramowanie w warunkach imitujących rzeczywiste środowisko pracy tłumacza.
Przedmioty są tak dobrane, że każdy student może wybrać coś dla siebie, coś, co go interesuje. A dodatkowo atmosfera panująca na tym kierunku jest bardzo przyjazna i bardzo prostudencka.
Przekład prawniczo-ekonomiczny. Poznasz terminologię, stylistykę i tematykę tekstów prawniczych i poświadczonych, unijnych i ekonomicznych, przekładając raporty, umowy, akty prawne i tym podobne. Nauczymy Cię podstaw narzędzi komputerowego wspomagania przekładu pisemnego i przygotujemy do egzaminów zawodowych.
Wszyscy nasi pracownicy są praktykującymi czynnymi zawodowo tłumaczami. Wiemy, jak uczyć i wiemy doskonale, czego uczymy.
Lokalizacja, czyli techniczne, kulturowe i językowe dostosowanie produktu do nowego rynku. Poznasz świat sprzętu komputerowego i cyfrowego, internetu, programów i gier komputerowych, instrukcji i reklam. Oswajając się z katami oraz wieloma formatami dokumentów i danych, zwiększysz precyzję i efektywność przekładu.
Tłumaczenie jest czymś bardzo praktycznym. Tego się można nauczyć tak jak pływania poprzez robienie tego, prawda? Więc staram się stworzyć takie warunki, w których przynajmniej no, spora część z nich będzie mogła popraktykować w różnych miejscach.
Przekład literacki. Rozwiniesz wrażliwość literacką, a autorytety w dziedzinie przekładu poezji i prozy zainspirują Cię do poszukiwań twórczych i pogłębiania wiedzy. Sprawdzisz się w corocznym konkursie translatorycznym Bojowisko. Odbędziesz prestiżowy staż w wydawnictwie. Najlepsi studenci uczestniczą w naszych projektach wydawniczych.
Wiem z doświadczenia, że studenci gdańskiej translatoryki są na rynku najlepsi.
Przekład ustny. Poznasz strategię tłumaczeń symultanicznych, konsekutywnych i środowiskowych. Opanujesz sztukę wystąpień publicznych. Rozwiniesz ciekawość, umiejętność pracy solo i w zespole oraz pracy głosem.
Absolwenci, którzy opanowali podstawy dyplomacji i w stopniu świetnym opanowali sztukę tłumaczenia ustnego, są często towarzyszami najwyższych osób w państwie podczas ich spotkań zagranicznych.
Translatoryka otwiera nowe możliwości. Translatoryka to studia z przyszłością.